Twój bohater wędruje, porusza się, najczęściej w pudełku samochodu, pożera kilometry. To jest też niesamowity wątek tej książki, ta problematyka motoryzacyjna. I tu mnie zadziwia jedna rzecz. Biegłość, z jaką uniwersalizujesz takie sytuacje. No, gwałtowny skręt w rondo czy na rondo jest przecież czymś więcej. Dotyczy życia, uczuć, postaw. No dawno nie spotkałem poezji, czy w ogóle tomiku poetyckiego, gdzie nasycenie realiami motoryzacyjno, jakimiś cywilizacyjno-urbanistycznymi byłoby tak duże. Jak to jest dla ciebie ważne?
Ja myślę, że to nie jest ważne tylko dla mnie. To jest po prostu to, z czym się y, stykamy na co dzień, tak?
Mhm. Tak.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że, y, że niejako dziwi go to, że mnie inspiruje hipermarket. No przecież wszyscy robimy y, częściej lub rzadziej zakupy w y, takich sklepach i to jest po prostu rzeczywistość, którą się na co dzień zmagamy. I to, że w tej rzeczywistości przychodzą nam na myśl rozmaite myśli dotyczące innych problemów, e, powoduje, że niejako naturalnie e, umieszcza się monologi w, w, w takich dekoracjach. To znaczy, wydaje mi się, że to nie są dekoracje wymyślone, tylko, tylko naturalne. No akurat dla mnie rzeczywiście pozycja za kierownicą jest, jest pozycją, którą często przyjmuję, a nie na przykład yy, pozycja w przedziale pociągu. Yy, I pewnie stąd mnogość wątków motoryzacyjnych, chociaż jak sądzę, nie chodzi tylko o to. To jest też związane z wolnością, z możliwością e, zatrzymania się gdzie się chce, a nie na stacji, gdzie zatrzymuje się pociąg. E, Z możliwością przyspieszenia, zwolnienia, z pewną kontrolą nad, nad tym, co się dzieje i, i wtedy, wtedy, wtedy te myśli się pojawiają, tak?
Tak.
No na przykład wiersz Wysokie Obroty po prostu został pomyślany podczas jazdy samochodem.
Mm. Mm.
Wymyślony. W, w, tak, tak mi przyszedł do głowy i później został jedynie zapisany.
Między samotnością a znajomościami, tak sobie to nazwałem, szukając śladów miłości, czułości. Tego jest jak na lekarstwo. Pewnie jest, ale skutecznie zasłaniasz, zakłócasz.
Czy bohater tęskni za taką miłością, albo ci poszczególni bohaterowie? Czy to raczej nie jest możliwe, biorąc pod uwagę jego sceptycyzm, niekiedy cynizm? Krótko mówiąc, co robić z miłością przy tym poziomie ironii? Jak stworzyć wiersz, gdzie do głosu dojdzie czułość, yy, delikatność? Ty zdajesz się jakby zasłaniać te, te rzeczy i eksponować coś bardziej oschłego, coś bardziej dosadnego. Być może się mylę, ale jest taka technika zasłony. O czułość w stanie czystym trudno.
Tak, bo ona jest zakłócana.
Tak.
Natomiast ja bym nie zgodził się z tezą, że jej tam nie ma, że, że nie ma w tym tomie wierszy delikatniejszych. No choćby, choćby ten,
Ogrodzie?
tak, na przykład.
Mhm.
Chociaż oczywiście tam też jest pewne zakłócenie tej czułości.
Mhm.
Natomiast choćby Munch. Ten obraz Muncha i, i, i wiersz, który, który, który jakoś z niego wyrósł.
Tak.
Myślę, myślę, że to, to jest jednak możliwe, nawet, nawet w tym świecie przedstawionym, który, który jest odbiciem tego, jak ja widzę rzeczywistość.
Mhm, mhm.
Tam jednak nie jest tylko nadjeżdżanie, tak? To nie jest tylko nadjeżdża, ale i, i nadzieja. I to jest już w tytułowym wierszu. Więc to jest też nadzieja na to, o co pytasz.
To jest też nadzieja na, na, na miłość. Mhm. E, w katalogu jest również tęsknota, która towarzyszy każdemu czytelnikowi poezji. Cytuję: niech się narodzi taki, którego będziesz czytać z tchem zapartym albo żołądkiem. Czy w twoim doświadczeniu czytelniczym były takie momenty? Kto cię uformował? Kto cię uformował, zapierając dech?
Odpowiadając na to pytanie, yy, chyba powinienem na chwilę paradoksalnie zapomnieć o tym, że jestem autorem i wejść w rolę czytelnika. I yy, gdybym szukał takich odniesień, znaczy gdybym, gdybym szukał pierwowzorów, to bym sięgnął do książki i, i znalazł tam e, cytaty, czy też trawestacje.
Mhm.
E, w próbie trenu jest mm, trawestacja wiersza Tomasza Półki, w dwadzieścia jeden i pół jest Norwid. E, Norwid jest jeszcze w jednym miejscu. E, I, i, ta, i, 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 i w ten sposób, w ten sposób bym szukał.
Mhm. Może.
Myślę, że, że wtedy to, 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 wtedy to, to, to widać explicite, co, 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 co czytałem. Natomiast trudno byłoby mi wskazać, nie wiem, mistrza. To, to nie jest, to nie jest, to nie jest chyba mój język, żeby, żeby, żeby w ten sposób mówić. Może też dlatego, że, że nie chciałbym nikogo wyróżniać ani, ani pochopnie pomijać.